Kinga Rusin od lat współpracuje z TVN. Dziennikarka zdążyła już wyrosnąć na jedną z największych gwiazd stacji, którą wspiera na co dzień ogromne grono fanów. Wielu internautów było jednak naprawdę zadziwionych, kiedy prezenterka ujawniła, że na kojarzącą się z ogromnym dobrobytem kolację wigilijną może zjeść nawet suchy chleb. Kinga Rusin została wykreowana przez TVN na jedną ze swych najważniejszych twarzy. Dziennikarka prowadzi śniadaniowy format stacji oraz program Agent Gwiazdy, który cieszy się wśród widzów ogromną, niesłabnącą popularnością. Kinga Rusin toczy prawdziwą medialną wojnę. Fani znają jednak prezenterkę głównie dzięki jej bardzo stanowczym poglądom, związanym z życiem w sposób ekologiczny. Celebrytka włączyła się więc oczywiście w tym roku w specjalną akcję, która ma uświadamiać Polaków w kwestii katuszy przeżywanych przez wybierane przez dużą część z nich w sklepach żywe karpie. Kupowanie żywego karpia, trzymanie go bez wody w reklamówce, podduszenie, trzymanie w chlorowanej, niedotlenionej wodzie, a następnie zabijanie młotkiem tylko przedłuża jego agonię i cierpienie, stwierdziła jakiś czas temu Rusin, której słowa w niezwykle zaskakujący sposób skontrowała królowa polskiej gastronomii. Magda Gessler doradziła fanom, aby przegłodzić zakupionego w sklepie karpia przez tydzień, gdyż jego mięso będzie dzięki temu zdecydowanie lepsze. Tezę potwierdziła także Ewa Wachowicz, znana z kulinarnych programów stacji Polsat. Słowa te wyraźnie wyprowadziły z równowagi Kinga Rusin. Dziennikarka stwierdziła więc, że w Wigilię może jeść nawet suchy chleb, byle nie cierpiały na tym bezbronne zwierzęta. Gwiazda TVN zdecyduje się całkowicie pościć, aby pokazać swój sprzeciw. W moim domu nie je się karpia. Nie wiem, czy wygłodzony, czy najedzony jest lepszy. Nie zamierzam tego porównywać.
Mogę jeść suchy chleb na Wigilię i też mi będzie smakował, stwierdziła w rozmowie z dziennikarzami Super Expressu Rusin, którą szybko poparło w sekcji komentarzy wielu internautów. Prawie wszystkie zwierzęta hodowlane są traktowane w nieludzki sposób. Powinniśmy ewidentnie coś z tym zrobić, rzeczywiście to jest barbarzyństwo. Rozumiem kupować już nieżywą rybę, ale torturować ją jeszcze u siebie w domu. To zaczyna robić się chore, na Wigilię można jeszcze zjeść dziesiątki innych potraw NP. Kapustę z grochem, bądź z kapustą, barszczyk, grzybową, krokiety, uszka, pierogi, można w nieskończoność wymieniać, czytamy w komentarzach na jednym z portali plotkarskich.